Dobrze wiecie, że mam słabość do rekinokrętów z LEGO Dreamzzz. A co mamy tutaj? Tygrysi rekinoczołg. Też potężna maszyna. Zerknijcie, wielki, ciężki zestaw. 1550 elementów, no prawie. A cena katalogowa 620 zł. Dużo, drogo. Na X-komie co prawda nieco lepiej, ale nadal nie są to małe kwoty. 7 minifigurek i zerknijcie, to wypada całkiem nieźle. Bardzo interesuje mnie ta skolopendra, Arika, no i mamy tutaj tego imperatora koszmarów. Oprócz tego koszmarnik, jakieś takie snoludki, Mateo, Izzie, pan Oz, no ich bardzo dobrze znamy. Są również skarbeńki, jakieś takie maluteńkie zwierzaki. No nic, jestem bardzo ciekaw, jak to wypadnie. Alternatywna konstrukcja też z pomysłem. Co prawda tego statku budować nie będę, ale żagle z gąsienic nieźle, nieźle. Słuchajcie, jeżeli chodzi o tą serię, to są jej tak zwane ostatnie podrygi. Dajcie znać w komentarzach, co jeszcze chcielibyście na moim kanale zobaczyć, bo tych interesujących zestawów jest cała masa, a pewnie wszystkiego nie zdołam zrecenzować. Natomiast rekinokręt, tfu, rekinoczołg, no nie mogłem tego przegapić. Ja tutaj czuję taki delikatny vibe Lego Nexo Knights. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Tam też były takie niebiesko-pomarańczowe maszyny. Dobra, <laughs> lećmy z tematem, bo zimno i nie ma czasu. Na tym pudle z każdej strony były takie mocne taśmy. Ja już to sobie poprzecinałem, tylko z jednej strony symbolicznie zostawiłem. No i co? Podobają wam się takie żagle? Ma to swój urok, trochę to przypomina jakiś taki okręt widmo. W każdym razie sprawdźmy zawartość. Naprawdę ten zestaw jest dość ciężki. Okej, tradycyjnie najpierw rzuciłem się do instrukcji, no bo też tutaj jest listek z naklejkami. Myślałem, że będzie tego więcej. Na szczęście nie jest aż tak źle. O, czyżby to był mały rekinek gdzieś tam do akwarium? Tak może być. Są jakieś chorągiewy, jest oko tygrysa oraz prążki. O, bardzo ciekawe połączenie. <laughs> Z jednej strony taka bestia pływająca, a z drugiej, o, taki dosyć zręczny drapieżnik. No i zobaczmy, instrukcja jak zawsze ciekawa, ładnie zrobiona, wiecie, w kilku kolorach. I zawsze jak kończymy jakiś etap budowy, mamy tutaj odpowiedni rysunek. No pięknie, my jeszcze za tym zatęsknimy, podobnie jak za Monkie Kid, tak mi się wydaje. O, super, super. A to sprawdźmy jeszcze reklamy innych setów, bo tak jak mówię, już tych zestawów zbyt dużo nie zobaczymy, No i co? Być może tego diplodoka warto byłoby pokazać, może tutaj takiego zielonego lisa, albo może tego aligatora, czy też koparkę połączoną z jakimś takim skorpionem. No nieźle, nieźle, opcji jest multum, to piszcie w komentarzach, a ja tymczasem ruszam budować. Worków z klockami, no nie jest może aż tak dużo, ale one są chyba mocno wypchane. Do zobaczenia za chwil kilka. No i mamy to, tygrysi rekinokręt ukończony, potężny. Budowałem około 2 godzin, było 12 worków z klockami i jak zwykle zostało sporo elementów przeznaczonych pod model alternatywny. Taka jest już specyfika tych zestawów, że mamy połączenie maszyny i zwierzaka. W pewnym momencie to się musi znudzić, ale w sumie <laughs> mnie to nadal bawi. Ba, gdybyśmy odczepili te wszystkie boczne kapsuły, ten środkowy segment oraz podstawę jezdną, swoją drogą bardzo solidnie zbudowaną, to wychodzi nam zgrabna ryba. O, bardzo ładny rekin. <laughs> Zerknijcie, może sobie kłapać swoją gębą, no i ogólnie za chwilę będziemy mu się przyglądać. Model jest długi, 40 cm, 18 cm szerokości, bo trzeba pamiętać o tych bocznych płetwach, które wystają poza ogniwa gąsienic, no i mamy 18 cm wysokości. <laughs> Ta chorągiewka na szczycie jest naprawdę urocza. Powiem wam szczerze, palce bolą, bo tutaj trzeba połączyć ponad 90 ogniw gąsienic. Ach, ale jeździ to naprawdę przyjemnie. Za chwilę wam to pokażę. To co, ruszajmy, bo tutaj do omówienia jest naprawdę sporo. Pamiętajcie w końcu o tych ciekawych minifigurkach. Nie no, ale powiedzcie sami, jeżeli chodzi o te zwierzęce segmenty, wypadło to całkiem nieźle. Profil tego rekiniego pyska jest wzorowy, tak jak widzieliście, szczęka chodzi, no i mamy tutaj w pewnym momencie nawet dwa rzędy zębów. O, nieźle, nieźle, bylibyśmy w stanie pochwycić jakąś wrogą minifigurkę. Co dalej? Są zasygnalizowane skrzela. Dobrze, jeżeli zaś chodzi o te płetwy boczne, to nic nadzwyczajnego, no wielka szkoda, że tutaj nie użyto również pomarańczowych kolorów, ale to potężnie jeździ, o, z takim odpowiednim dźwiękiem.
Ty, może lepszym skojarzeniem niż LEGO Nexo Knights jest Warhammer 40 000. Coś w tym jest, nawet kolory od boku się zgadzają. Dalej, kolejny segment cielska. No i słuchajcie, ten ogon chodzi też milutko, chociaż ta płetwa ogonowa nadzwyczaj często w zabawie może odpadać, bo to łączenie jest słabiuteńkie. Co dalej mi się tutaj podoba? Ten swego rodzaju napęd. Nie wiem, co to jest, jakaś woda gazowana czy coś takiego, ale wygląda to nieźle, futurystycznie. No i mamy te kapsuły tutaj po boku podwieszone, ale do tego to ja muszę zmienić ustawienie kamery. Aha, jest jeden taki niuans. W tym momencie ta płetwa, w ten sposób podczepiona, wygląda słabo. Dużo lepiej prezentuje się to w tej wersji, kiedy mamy do czynienia po prostu z rekinem, no bo wtedy to jest bardziej głębiej schowane. Tak w ogóle to mam takie dziwne, niczym nieuzasadnione wrażenie, że te boczne kapsuły wykonano tak jakoś przeciętnie, nic nadzwyczajnego. No, z drugiej strony, czego ja się tutaj spodziewałem? To jest coś w rodzaju takich podwodnych skuterów, które możemy odczepić i które tworzą takie osobne mini jednostki. Z ciekawostek tutaj z tyłu mamy szafę na broń z jakimiś takimi blasterami. Kilka detali wypada całkiem nieźle. O, na przykład te tutaj złote łańcuchy, trochę złotych elementów porzucano, no i mamy kokpit z jakimś takim panelem na szybie. O, nieźle, nieźle. Czy widzę tutaj ster? Nie bardzo, ale ta kraina rządzi się swoimi sennymi prawami. Drugi taki, powiedzmy, skuterek jest wyposażony w potężną broń. Jeżeli chcielibyśmy odpalić, o właśnie, tą amunicję, to wystarczy tutaj pokręcić i naprawdę w ekspresowym tempie można się tego pozbyć i najprawdopodobniej zgubić. O, tutaj właściwie mamy jakieś manetki, jakieś wajchy i kolejne nowoczesne, takie wiecie, elementy wyświetlane na szybach. Kształty całkiem dobre. No i tutaj po boku mamy coś takiego ładnie wyszykowanego. O, podoba mi się, że zastosowano tutaj dużo tych złotych elementów, ale tak jak mówię, no równie dobrze to mogłoby przybrać inne kształty i w sumie nikt by za bardzo nie zwrócił na to uwagi. O, w tym miejscu mamy jeszcze taki, powiedzmy, pokój kapitana. <laughs> Snoludek siedzi nad mapą, ma tam jakiś kompas, jakieś pióro i właśnie to akwarium z mini rekinem. Może dzięki temu steruje tą bestią, ciężko powiedzieć. Bardzo łatwo jest odczepić te wszystkie moduły, no i tak jak widzieliście, złożyć sobie po prostu takiego tygrysiego rekina. O, fajnie, fajnie, to jest naprawdę dobre, chociaż tak jak mówię, ciężko powiedzieć, co to za napęd. Mam takie dziwne wrażenie, że z sezonu na sezon te postacie chcą mieć coraz większe miecze. Nie twierdzę, że to źle, że wygląda to słabo, ba, wydaje mi się, że takie ostrze dla jakiegoś Big Figa byłoby całkiem, całkiem niezłe. Tutaj mamy jeszcze tarczę, no i trochę te wszystkie nadruki się zmieniają. To jest zawsze ten sam Mateo, Ale wiecie, ma trochę inne detale na torsie. Jeżeli chodzi o Izzie, no to też podoba mi się ten kryształowy pancerz. Ja jej nie mogłem umieścić, wiecie, w tych bocznych kapsułach, dlatego że ma naprawdę rozbudowaną fryzurę i to się tam po prostu nie mieści. O, tutaj mamy taki, powiedzmy, kryształowy mieczor. Jeżeli zaś chodzi o głównego antagonistę, no to powiem wam szczerze, chyba bardziej podobali mi się ci poprzedni. No tutaj oczywiście ten element robi dużą robotę. On właśnie trochę tak pachnie D&D, jakimś takim, wiecie, mocnym lochem, bardzo abstrakcyjnymi, mrocznymi klimatami. No i tutaj mamy ostrze różowe. Jeżeli chodzi o głowę, widziałem to w przypadku Króla Koszmarów, zresztą ta peleryna też nie jest mi obca. Ach, mam wrażenie, że taki główny, największy przeciwnik, Imperator, to powinien być zbudowany na bazie nowych elementów, a tutaj jest dużo powtórek. Zawsze podoba mi się, jak bawią się tym wizerunkiem pana Oza, bo on dostaje świeże zbroje i tutaj właśnie widać jakby te inspiracje Lego Nexo Knights. Jeżeli chodzi o okulary, o tego wąsa, który w tym momencie ma jakiś taki złoty kolor, no nieźle, do cyberpunkowych makiet to się może przydać. Został wyposażony w potężny młot. No i mamy jeszcze te maleństwa, czyli jakieś tam pająki, snoludki z ciekawymi kapeluszami, no i takiego koszmarnika. Uhuhu, grymas naprawdę przerażający. Jest również ten lateksowy kapelutek, Ziblob. Można to nasunąć, wiecie, zamiast głowy na cielsko minifigurki. Okej, w porządku, no ale chyba byliście ciekawi, podobnie jak ja, tej skolopendry Arika. Może się delikatnie pochylić. Ciekawie zrobiono to cielsko. O, jest to dość niepokojące. W ogóle te stwory takie szybkie, wyposażone w aż tyle odnóży, o, potrafią budzić obrzydzenie. No i tutaj mamy takie kosy w ręku, brzydką twarz, to znaczy ładnie wykonaną, ale chodzi mi o to, że te kły po prostu pasują bardziej do mocnych, horrorowych makiet. No i pokażę Wam jeszcze minifigurki od tyłu, bo często to wszystko było pozasłaniane na druki szczegółowe, ale wiecie, jakoś tutaj zabrakło mi takich minifigurek, które będę wspominał naprawdę długo. O, kilka takich ciekawych motywów, czy na przykład pan Oz, ale to jednak za mało, żeby mnie w pełni usatysfakcjonować. No to chociaż o tyle dobrze, że dostajemy pupilki, takie oto zwierzaki, <laughs> swego rodzaju patronusy świata Dreamzzz. No tutaj mamy uwięzionego zielonego, który przypomina nieco Zibloba, no i mamy także drugiego skarbeńka, jakoś tak łudząco przypominającego Izzie. Jakie kryształowe więzienie nam tutaj wyszło. Wiadomo, to jest kilka elementów, to są jakieś takie ciemne liście, ale przede wszystkim tutaj ten kryształ Oto są ciekawe klocki, gdyby ktoś chciał zbudować jakąś taką nietypową lodową makietę. A takie drobne zwierzaki, no to kiedyś często i gęsto pojawiały się w serii LEGO Elves. Ileż tutaj może być takich subtelnych nawiązań, albo po prostu no, wszystko już było, wszystko się powtarza i wszystko jest remiksowane. Podsumowując, dawno tutaj na kanale nie było tak szalonego zestawu, choć chyba już pierwszy rzut oka na pudło powinien mnie na to przygotować. O, taki drobny chaos być może wdarł się dlatego, że tutaj w tych zestawach mamy dwa równorzędne modele i jakoś to trzeba wszystko klockowo połączyć, żeby, wiecie, wykorzystać i tu, i tu. W związku z tym ciężko pokazać klocuchy zapasowe, w każdym razie tyle mi zostało po zbudowaniu tego rekinoczołgu. No minifigurki, mam drobny niedosyt, to lepiej chyba to oceniłem w przypadku tej sprayowej ciężarówki. Prędzej wykorzystam tamte postacie niż te tutaj, choć dla pojedynczych elementów, szczególnie tych wielkich mieczorów, warto było się temu wszystkiemu przyjrzeć. No pan Oz oraz Izzie całkiem nieźle wyglądają. Imperator z kolei oprócz tej głowy, a właściwie tych dziwnych oczu, raczej średniawa. No ale do brzegu. Dajmy zatem takie słabe, bo słabe, ale 8 minus na 10. A jeżeli ktoś nie lubi tej serii, niech sobie wystawi siódemkę. Po prostu można się zainteresować, ale też ciekawi mnie, czy ten wielki czerwony dinozaur nie wypada lepiej. Trzeba to chyba sprawdzić. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze odczucia. Ja się żegnam. Hej!